Mściciele idą z ojczystych stron. Ruszyli do świętej sprawy, gdy wodza rozkaz padł. Z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad. Już ojczyzna jest szczęśliwa. Mamy wojsko! Przez czyn śmiały dźwignął Polskę wódz wspaniały.
I przyszedł wreszcie taki czas, na początku XX wieku, który do historii przeszedł pod nazwą I wojny światowej. Skłócone państwa zaborcze walczyły ze sobą. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi wyzwolenie. Józef Piłsudski rusza do boju ze swymi legionami, w szeregach których walczyło m.in. 270 osób wywodzących się z powiatu tarnobrzeskiego. Była to naprawdę pokaźna liczba. Prawdziwym i niewytłumaczalnym fenomenem był udział 54 ochotników z Radomyśla nad Sanem. W ówczesnym czasie leżał on w granicach tarnobrzeskiego powiatu. Radomyscy bohaterowie opuszczali miasteczko żegnani przez swoich bliskich i przez całą społeczność. Nie brakowało przypadków, gdy w szeregi wstępowało całe rodzeństwo. Większość ochotników legionistów przeszła cały szlak bojowy formacji Piłsudskiego, uczestnicząc w najzaciętszych bitwach, w tym jednej z najkrwawszych pod Kostiuchnówką. Był to ostatni etap walki o wolność. I z tą chwilą życie wielu polskich rodzin opanowała dręcząca tęsknota. Bardzo często żony, matki, dzieci koiły ból rozstania, wielokrotnie odczytując listy kreślone przez swoich synów, mężów i ojców.
Zawsze nosiłem przy sobie list do ukochanej córeczki. Ja, zdawałoby się twardy żołnierz, płakałem, gdy czytałem słowa skreślone rączką mej Krysi.
Tatusiu drogi i najukochańszy, w piersie najświętszej polecam panience i promyk słońca posyłam radosny, żebyś ty wiedział, tatusiu, jak smutno w domu bez ciebie i jak bardzo źle. Jak dzień przechodzi weń ciemną, okrutną, tak za serduszko coś chwyta i rwie, jak mi już dawno uśmiechu nieznany. To byś do Krysi wrócił i do mamy. Po coś, tatusiu, tak długo w tej walce? Tutaj słoneczko pomału się toczy, wszystkich coś boli, nawet mojej lalce. Drogi tatusiu, posmutniały oczy, Długo bym jeszcze po papierze białym kreśliła słowa mą rączką niewyprawną. Krysia kocha tatusia sercem całym i nie widziała go już bardzo dawno. Tatusiu, dziś się twa Krysia nie smuci, bo tatuś list ten przeczyta i wróci.
Ukochana moja, zapadła noc. Spoczęliśmy na drodze. Znużenie rzuciło ludzi w śnieg. Oparci o plecaki, z odrzuconymi głowami w tył, przymknąwszy oczy, odpoczywamy, oddychając głęboko, jakby dla nabrania tchu na długie godziny zmagań, które nas czekają. Zapach krwi i trupy szereg już nie leżące przesycają las. Śmierć i rany wszędzie tu obecne. Ta chwila jest dla mnie wyjątkowa. W pamięci i sercu pojawia się wspomnienie wieczerzy wigilijnej, pełnej ciepła, miłości i co najważniejsze wśród najbliższych, memu sercu. Jakże chciałbym dziś zasiąść przy naszym stole, w izbie przesyconej zapachem świerku, połamać z wami opłatek, zanucić kolędę, uściskać ciebie i nasze pociechy.
Ukochana, my tu dziś opłatka nie mamy, zastąpić go muszą suchary. Zanucimy Bóg się rodził, a potem wrócimy wśród ciemności i gęstniejącej mgle na nasze pozycje. Jutro nasza brygada przemieszcza się z rejonu Dobrej w kierunku Sławnic. Mam nadzieję, że dojdziemy bezpiecznie. Nie zamartwiaj się na to, kochana. Każda myśl o tobie dodaje mi sił i odwagi. Walczymy przecież w słusznej sprawie i Bóg zapewne jest z nami. Codziennie błagam Go, by czuwał tu nad nami i wy w domu wspierajcie waszymi prośbami. Nie mogę już pisać więcej, bo palce kostnieją od mrozu. Ucałuj ode mnie wszystkich w domu, pociesz matkę i ojca. Niech Bóg będzie z wami. Twój na zawsze Filip.
Kochana mamo, daruj, mamo, żem bez pożegnania opuścił cię, bo to dla dobra ojczyzny. Nie płacz, mamo, żem tak młody, 16-letni poszedł w bój, bo miłość, która w mej duszy pała, daje mi znosić trudy wojenne. Gdyby przyszła chwila, że ja i drugi syn twój zginął, zostaniesz, mamo, w wolnej ojczyźnie, za nas ojczyzna wspomni o tobie.
Legiony polskie walczyły dzielnie.
W listopadzie, młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie, młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie, Niepodległość wywalczyli. Kwitną brzozy pusto już i ogniska wygaszone. Nie ma chłopców w polu mgła. Każdy swoją poszedł stronę. Będą teraz godnie żyć, już nie trzeba poświęcenia. W domu kwiaty minął czas bólu, trwogi i cierpienia. W listopadzie, w listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie, w listopadzie młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie, w listopadzie niepodległość wywalczyli. W listopadzie, w listopadzie młodzi chłopcy nie czekali. W listopadzie, w listopadzie młode serca Polsce dali. Na więzienie nie przystali, na niewolę nie zgodzili. W listopadzie, w listopadzie niepodległość wywalczyli.
Wielu wojny wtedy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokona zawsze była, Jest uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z nas. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska. Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już pisał czas historię, tyle nowych dni i dat. Wszystkie znamy i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas. I tej nuty chopinowskiej, która w sercach gra. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z nas. Bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska.
Nawet można ustać siedząc.